E mi chiedo, val la pena di restare qui abbracciati, mentre il giorno non c'è più e la luna da lassù fa da specchio ai nostri baci. Se ti guardo dentro agli occhi, mentre già mi batte il cuore, e ti dico che per me stare insieme qui con te ha il sapore dell'amore, mio caro l'amore.
Jeśli myślisz o wielu aspektach, takich jak klimat, zamożność, styl życia czy kuchnia, to Włochy okazują się jednym z najlepszych miejsc na ziemi do życia. Podobnie jest z samochodami. Ostatnio coraz większą popularnością cieszą się crossovery, czyli auta, które w jednej formie potrafią zawrzeć wiele zalet. Ale debiut tego modelu, Opla Crossland X, pozostawia nas z jednym dość osobliwym pytaniem. W jakim celu Opel wprowadza do oferty dwa samochody o zbliżonej wielkości i charakterze? Klienci Opla stoją teraz przed dylematem: wybrać Crosslanda X czy Mokkę X. Crossland jest krótszy od Mokki o sześć centymetrów, ale ma większy o aż pięć centymetrów rozstaw osi, więc można się spodziewać, że wnętrze będzie całkiem obszerne. Poza tym inżynierom Opla udało się wypracować bardzo dużo miejsca na bagażnik. Crossland oferuje aż czterysta dziesięć litrów, y, przestrzeni bagażnika, a jeżeli przesuniemy tylną kanapę, to wtedy ta przestrzeń rośnie aż do ponad pięciuset litrów, czyli do pojemności, jaką oferują kompaktowe kombi. Na rynku Crossland będzie konkurował z takimi modelami jak Renault Captur czy Peugeot dwa tysiące osiem i szczególnie z tym drugim samochodem Crossland ma wiele wspólnego, ponieważ koncern P S A niedawno kupił Opla. A teraz sprawdźmy, jakich wrażeń dostarcza Crossland zza kierownicy. Crossovery łączą w sobie zalety samochodów M P V i S U V-ów. Tak naprawdę przejmują przestronne wnętrze od minivanów i atrakcyjny wygląd od S U V-ów. I trzeba przyznać, że w Crosslandzie widać, e, to przestronne wnętrze. Firma zdecydowała się zrezygnować z możliwości napędu na cztery koła. Dzięki temu podłoga jest niżej poprowadzona, dzięki temu też bagażnik może być obszerniejszy, bo nie trzeba gospodarować tego miejsca na, na wał napędowy i na cały układ napędowy tylnej osi.
I w Crosslandzie widać, że ten samochód jest przestronniejszy od Mokki, chociaż te różnice nie są, nie są duże. Wnętrze Crosslanda bardzo mocno przypomina pozostałe modele Opla z wyraźnie poprowadzoną górną linią deski rozdzielczej, z ośmiocalowym dotykowym ekranem, który oczywiście umożliwia dostęp do wielu aplikacji, dostęp do internetu. Wnętrze wykonane jest z twardych plastików, no, jedynie deska rozdzielcza, górna część deski rozdzielczej pokryta jest jest miękkim, e, miękkim tworzywem, ale w przypadku klasy B, a to jest przecież S U V, który, który należy do klasy B, to już jest standard i trudno oczekiwać tutaj materiałów wysokiej jakości. Podobnie jest też w przypadku Renault Captura czy, czy Peugeot. W Crosslandzie dostępne będą dwa silniki, benzynowy trzycylindrowy o pojemności jeden i dwa dziesiątych litra oraz diesel czterocylindrowy o pojemności jeden i sześć dziesiątych litra. Oczywiście będą dostępne różne wersje mocowe. Silnik benzynowy występuje w wersji osiemdziesięciu jeden koni, stu dziesięciu i stu trzydziestu koni. Natomiast diesel występuje w dwóch wersjach, dziewięćdziesięciodziewięciokonnej i stu dwudziestokonnej. To jest jedna z różnic, która dzieli Crosslanda z Mokką. W Mokce możemy sobie kupić turbodoładowane silniki benzynowe o czterech cylindrach i nieco większej mocy. Najnowszy Opel Crossland pokazuje, jakie są obecnie trendy w motoryzacji. Samochody głównie wykorzystywane są na krótszych dystansach. Jeżeli wybieramy się na wakacje, to raczej już wybieramy samolot, ale za to napakowane są elektroniką i systemami związanymi z, z bezpieczeństwem. Podobnie jest właśnie w, w przypadku Crosslanda. Oczywiście mamy ostrzeżenia przed pieszymi, samochód automatycznie zahamuje, jeśli, jeśli na drodze pojawi się przeszkoda i mamy całe bogactwo zalet, jakie, jakie płyną z łączności internetowej. Zastrzeżenia można mieć do układu kierowniczego, elektrycznie wspomaganego, jak obecnie prawie wszystkie tego typu konstrukcje, który nie daje bardzo dobrego czucia przyczepności przednich kół i można mieć też zastrzeżenia co do, co do prowadzenia na autostradzie. Oczywiście y, można mieć zastrzeżenia do gamy silników, y, do faktu, że nie możemy sobie zamówić Crosslanda z silnikiem y, benzynowym o czterech cylindrach, ale Opel oczywiście nie zostawi tych klientów y, bez opieki i zaproponuje im droższą o około siedem tysięcy Mokkę. Ten samochód został skonstruowany po to, by można było się nim komfortowo przemieszczać głównie w mieście i na nie, niewielkich dystansach. I w tej roli spisuje się bardzo dobrze. Ma wyżej zamocowane fotele, łatwo się do niego wsiada i wysiada, ma e, przestronne wnętrze i jak na suwa bardzo obszerny bagażnik.
Na koniec wróćmy do różnic, jakie dzielą e, Mokkę z właśnie zaprezentowanym Crosslandem. Mokkę możemy zamówić z napędem na cztery koła. Mokka ma nieco większy prześwit, mocniejsze silniki i większe koła. Crossland jest tańszy w zakupie i eksploatacji i ma przestronniejsze wnętrze.